To był dramatyczny poniedziałkowy wieczór. Tuż przed dwudziestą zauważono płomienie, a już po chwili wybuchł gwałtowny pożar w szwalni w pawilonie stojącym przy ulicy Kardynała Wyszyńskiego. Ogień pojawił się niespodziewanie i zaczął bardzo szybko się rozprzestrzeniać. Na miejsce przybyło dziesięć zastępów straży pożarnej, pogotowie i policja. Pożar udało się ugasić po około dwóch godzinach.
Pożar rozpoczął się w pomieszczeniach szwalni i rozprzestrzeniał się na pozostałe lokale wynajmowane w tym, loka- w tym pawilonie. Wiele jednostek Straży Pożarnej brało udział w, w gaszeniu, natomiast straty są bardzo duże.
Jak mówi prezes spółdzielni Aleksander Pyzio, straty tego osiemsetmetrowego kompleksu handlowo-przemysłowego zostały oszacowane na około milion złotych. Cała wartość pawilonu to cztery miliony. Podczas wydarzenia najbardziej ucierpiała szwalnia, która została spalona w całości. Jednak pozostające w obiekcie instytucje, takie jak apteka, salon fryzjerski czy sklep spożywczy, również poniosły kolosalne straty, które zostaną ustalone po przesłuchaniu poszkodowanych właścicieli firm.
Ekspertyzy pokażą, co z obiektem będzie można zrobić, czy go będzie można odbudowywać, czy trzeba będzie w części rozbierać. Na razie decyzją Straży Pożarnej obiekt jest wyłączony z użytkowania. Po ekspertyzach rzeczoznawców budowlanych będzie można podejmować decyzję o częściowym uruchomieniu tych lokali, które nie uległy zniszczeniu albo w których te zniszczenia były niewielkie, i podejmować decyzję, co z tą częścią, która jest bardzo mocno zniszczona.
We wtorek, dzień po pożarze, odbyły się komisyjne przeglądy z udziałem policji, eksperta budowlanego i straży. Cały dzień trwały prace mające na celu usunięcie zagrażających elementów, a obiekt został zabezpieczony przez policję. Na szczęście nikt nie ucierpiał podczas tego nieszczęśliwego wydarzenia.
Żadna osoba nie była w trakcie tego pożaru w obiekcie i żeby nie zdołała z niego uciec. Czyli wszyscy się ewakuowali, pracownicy szwalni zakończyli pracę o godzinie siedemnastej, opuścili. W obiekcie przebywały tylko osoby w pijalni piwa i w sklepie tutaj spożywczym i wszystkie one zdołały opuścić obiekt i nic im się nie stało.
Jak mówią świadkowie wydarzenia, płomienie unosiły się aż do wysokości jedenastego piętra. Jeśli wiatr zmieniłby kierunek, mieszkańcy sąsiedniego bloku musieliby zostać ewakuowani. Dramatyczny przebieg akcji gaszenia pożaru pawilonu w centrum Chrzanowa przyciągnął dużą uwagę gapiów.
Zaczęło się to wszystko, nie wiem, koło godziny dwudziestej, to była godzina dwudziesta. Myśmy raz z kolegą się po papierosu tutaj w sklepie nocnym i nie wiem, odeszli może z dwadzieścia metrów i zaczęło tutaj z tej strony, nie wiem, wybuchło coś.
Nie było tego.
To jakby prąd, iskry się poleciały i zadzwoniliśmy po straż pożarną.
Mhm, a dużo ludzi tutaj było wtedy?
No nie było nikogo, jeszcze nikogo, jeszcze nikogo nie było.
Nie było nikogo, tylko my byli. Później dopiero przyszli do,
Dopiero jak zaczęła, jak podjechała straż, to wtedy dopiero zaczęło się schodzić ludzie.
Mhm, a po jakim czasie straż podjechała?
Około piętnaście minut.
do piętnastu minut? Coś takiego.
W jakim stanie to wtedy było? Jak się ogień rozprzestrzenił?
Jak przyjechała straż, no to już ogólnie objęte było, ta strona była objęta już ogniem.
Cała, już z dachu, już dach był po prostu, palił się już dach.
No i ja tutaj byłam w sumie za piętnaście dziewiąta, tutaj już się wszystko paliło z tej strony. No i cały czas zajmowało się kolejna część, dalsza budynku. Po czym yy, koło godziny dziesiątej tutaj strażacy wyłamywali drzwi i próbowali się dostać i łomami, i jakimiś takimi piłami, próbowali się dostać do środka. No w końcu udało im się to, no i tam w środku było wszystko zawalone i wszystko spalone.
Usłyszałem głośne, głośne stuki w nocy i no i postanowiłem wyjść na pole i dowiedziałem się od kolegów, że w tym miejscu oto tu był pożar i no i pojechałem do kolegi na ósme piętro i stamtąd patrzyliśmy z balkonu, co tu się działo.
Ciężko było to patrzeć. Bardzo tak przykro.
Niektórzy bardzo dotkliwie przeżyli to tragiczne wydarzenie.
Nie mogę o tym mówić, po prostu jak o tym mówię, to zaczynam płakać i złe wspomnienia mi się robią i nie dam rady.
No szkoda, ludzie stracili pracę, spółdzielnia pieniądze za czynsz. Strata niepowetowana.
A jak sąsiedzi dzisiaj reagują, co mówią?
No wszyscy rozpaczają, wszyscy żałują, no, że, że i, i z jakiego powodu, czy ktoś podpalił.
Co do skuteczności poniedziałkowej akcji wiele osób ma wątpliwości. Oficjalne przyczyny pożaru nie są znane. Nieoficjalnie mówi się o podpaleniu. Okoliczności wybuchu tak gwałtownego pożaru zbada specjalna komisja.